Nawiązując do królów gamingu, to przejdźmy do wspomnianego już Hideo Kojimy. Death Stranding dwa on the Beach oficjalnie osiągnęło status złota dziewiątego maja. Dla tych, którzy nie wiedzą, oznacza to, że główny etap produkcji został zakończony i gra jest gotowa do tłoczenia na płyty. Data premiery dwudziestego szóstego czerwca jest więc pewna jak w banku. Co wiemy o kontynuacji przygód Sama Portera Bridgesa? Według szczęśliwców, którzy mieli okazję zagrać przez trzydzieści godzin, Kojima naprawdę się postarał. Ulepszony system walki, który podobno przypomina teraz Metal Gear Solid, nowe opcje transportu, w tym, uwaga, mega drabiny i kolejki jednoszynowe. Akcja przenosi się do Meksyku i Australii jedenaście miesięcy po wydarzeniach z pierwszej części. Sam mieszka spokojnie z Lou, ale oczywiście Fragile wraca i komplikuje wszystko.